Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off i już chciałem powiedzieć, że zapraszam na kolejny vlog poświęcony angielskiej piłce, ale nic bardziej mylnego. Dzisiaj będziecie świadkami wiekopomnej chwili, czegoś bez precedensu, bo o ile dobrze pamiętam, w ciągu tych kilku lat, kiedy kanał Kick Off istnieje, nie było ani razu takiej sytuacji, żebym nagrywał coś o reprezentacji Polski. Zdarza mi się nagrywać niekiedy materiały, które nie dotyczą Premier League czy angielskiego futbolu, w tej zakładce, w tej playliście Reszta Świata. No i ta reszta świata to my zaczynamy powoli jako reprezentacja Polski, bo o niej dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać, o najważniejszej drużynie w naszym kraju. Też stajemy się taką resztą świata, tak? Będzie się wymieniać jakieś tam zespoły, które są poważne w piłce i tam reszta świata i w tym worze też reprezentacja Polski, właśnie Litwy, Malty, z którą zaraz zagramy. Pora sobie to powiedzieć wprost, trener Michał Probierz po prostu nie nadaje się do tego, żeby pełnić tę funkcję i uważam, że nie jestem w swojej opinii odosobniony. Kilka dni temu, bodaj 2 dni przed meczem, na swoim profilu dziennikarskim na Facebooku, który jest teraz bardzo aktywny i niezwykle gorąco Was zachęcam do tego, żebyście tam brali udział w dyskusjach na różne tematy. Mieliśmy bardzo ciekawą dyskusję pod postami na temat serialu Dojrzewanie, który teraz robi furorę na Netflixie, więc nie tylko piłką człowiek żyje, ale napisałem tam, że tylko szaleniec może być pewny zaksięgowania kompletu punktów w starciach z Litwą i Maltą. I nie napisałem tak dlatego, żeby dostać tam lajki albo dostać same zgadzające się ze mną komentarze. To nie był populizm. To było po prostu czyste stwierdzenie faktu. Szczerze mówiąc, gdybym tego nie napisał, <clears throat> to też by się nic nie stało. Ale napisałem, paru kibiców do mnie napisało wtedy, że no nie, no gdzie człowieku, oszalałeś, no przestań takie rzeczy opowiadać, przecież to są amatorskie niemalże drużyny, to jak możemy z nimi nie wygrać, to z kim my mamy wygrywać w ogóle? A paru nie napisało nic, chociaż chciało napisać i nie żałuję, bo wczoraj do mnie pisali, że już mieli paluszki na klawiaturze, już ich palce chciały wstukiwać zdania właśnie w tym stylu, jak powiedziałem wcześniej, ale jednak się powstrzymali i słusznie postąpili. I to nie chodzi o to, żeby mieć jakąś satysfakcję, powiedzieć, widzicie, ja to się jednak znam, no trochę oglądam tą reprezentację, wiem, jak ona gra. Nie, to jest po prostu realna ocena wartości reprezentacji Polski, która jest właściwie bliska zeru. Bo my wystawialiśmy, ja, Przemek Pełka, Andrzej Twarowski, Marek Wasiluk, po meczu na live'ie w kanale Zero wystawialiśmy piłkarzom oceny i szczerze mówiąc to wystawianie nawet piłkarzom ocen za taki mecz nie ma sensu, bo oni powinni wyjść, wykonać swoje zadanie, wygrać 2-3 do 0, rozjechać się do domów, do klubów i dalej swoją pracę wykonywać. Chciałbym się jednakowoż zatrzymać na moment przy selekcjonerze tej reprezentacji, no bo w końcu ktoś tym wszystkim zarządza. Jest ciało nad nim, czyli Polski Związek Piłki Nożnej, który wybiera selekcjonera i ten selekcjoner ma wybierać jak najlepszych piłkarzy. Na papierze, gdybyśmy sobie to rozrysowali, to to jest bardzo łatwy, bardzo prosty schemat. Ale tak się składa, że u nas selekcjonerem został ktoś, kto tym selekcjonerem po prostu być nie powinien. Ja Przeciąłem się gdzieś tam parę razy z trenerem Michałem Probierzem na moim szlaku zawodowym. Wiadomo, no jestem dziennikarzem od ponad 20 lat, on w tej polskiej piłce też bardzo długo funkcjonuje jako piłkarz, później jako trener, więc na różnych meczach czy galach piłkarskich żeśmy się widywali, to były jakieś small talki. I często jest taka fraza, że dziennikarz mówi w takim momencie jak ja teraz, przy całej mojej sympatii, ale ja nie mam ani antypatii, ani sympatii do Michała Probierza. Dla mnie Michał Probierz jest osobą zupełnie neutralną. Natomiast jedno wiem na pewno, on nie nadaje się na selekcjonera reprezentacji Polski. Szereg działań wykonanych przez niego, szereg zdań, które on wypowiada, to wszystko świadczy o tym, że nie nadaje się do zarządzania najważniejszą drużyną w tym kraju. I myślę, że każdym meczem udowadnia to coraz bardziej. Oczywiście ta jego posada jest totalnie bezpieczna, bo nad sobą ma człowieka, który roztoczył nad nim parasol ochronny i cokolwiek by się nie działo, pewnie go nie zwolni. No nie wiem, gdybyśmy przegrali wczoraj z Litwą 0-3, to może prezes Kulesza by się zastanowił, czy ten Michał Probierz to się jednak nadaje, czy nie. Przyjeżdżają piłkarze na zgrupowanie reprezentacji. Michał Probierz mówił, że Liga Narodów jest testem, że prawdziwą drużynę to my zobaczymy dopiero w kwalifikacjach do mundialu. A teraz mówi, że się rozkręcamy. Długo faktycznie, troszkę jak na tym filmie słynnej polskiej komedii, kiedy nieudolny syn poważnego gangstera, grany przez Michała Milowicza, z gangsterami czeka, żeby ich zabawić i mówi, puszcza im film o facecie w łódce i mówi, że zaraz się rozkręci. Natomiast jeśli chodzi o Michała Probierza, to myślę, że jego pracę najlepiej oddaje mem, który dość często pojawia się w sieci, ale wczoraj akurat przy okazji meczu z Litwą znowu się pojawił i był jak najbardziej wskazany, a mianowicie Michał Probierz i taki napis w Krakowie dziwne, w Krakowie też nie działało. No właśnie, i w reprezentacji Polski więcej rzeczy nie działa, a mało tego, ja nie wiem, co ma działać, bo nie wiem, jakie są założenia, co ci piłkarze mają robić. Słyszałem na przykład wczoraj w wypowiedzi pomeczowej selekcjonera, że mają więcej strzelać z dystansu i tego nie robili. Więcej rzeczy nie działa niż działa, co do tego już nie mamy wątpliwości. Przechlapaliśmy sobie Ligę Narodów. Trener Probierz mógł powiedzieć, że to jest faza testów, nawet nie mamy tego samego bramkarza na wszystkie mecze, dopiero teraz zaczął Łukasz Skorupski będzie bramkarzem na eliminację numer 1. Testowaliśmy różne warianty, nie wychodziło. No i też przeciwnicy byli mocni, za mocni, jak się okazało dla nas. Wskazali nam miejsce w szeregu, no ale na litość boską, ludzie, Litwa. No przecież żaden kibic w Polsce nie jest w stanie wymienić żadnego piłkarza grającego w reprezentacji Litwy. Żaden z kibiców idących wczoraj na stadion, albo prawie żaden z kibiców, zostawię sobie taką małą furtkę, nie był w stanie wymienić, z kim my w ogóle będziemy grać. I my się zastanawiamy, Czy zagramy dwójką napastników, czy jednym, czy skrzydłami, czy środkiem, jak będzie funkcjonować pomoc. A na koniec ratuje nas bramkarz. Łukasz Skorupski musi zanotować interwencję jedną kluczową w meczu, która sprawia, że utrzymuje nas w tym meczu. Na koniec ratuje nas oczywiście też Robert Lewandowski, bo wiadomo, że on nas musi uratować, no bo któż by inny, ale przypominam, że Robert Lewandowski już niedługo pewnie reprezentantem Polski nie będzie z racji swojego wieku. I no to musi być niezły chaos w głowie kapitana reprezentacji Polski, który przyjeżdża tutaj, potem jedzie do Barcelony i po prostu mówi do swoich kumpli: słuchajcie, nie uwierzycie, ale w piątek i w poniedziałek w ogóle teraz taka nowa dyscyplina mnie zaciekawiła sportu. Wszedłem w taką nową dyscyplinę. Gra w reprezentacji Polski. To jest inna dyscyplina sportu. I tutaj akurat Lewemu możemy współczuć. Widać, jak on się męczy, jak on szarpie, wraca gdzieś na 20 metr przed własną bramkę. No to ludzie, to jest po prostu niepojęte. To jest najlepszy obraz tej reprezentacji. Matty Cash wychodzi, piłkarz Aston Villa, wreszcie gra jakieś dobre spotkanie, trener Probierz go ściąga, mówi, że on gdzieś był nieprzygotowany do sezonu. No chłop ma końskie zdrowie, zasuwa, ludzie, to jest Litwa, no. On mógłby bez przygotowań do sezonu grać przeciwko Litwie, co zresztą było widać. Więc gada te jakieś swoje dziwne rzeczy na konferencjach prasowych, zachowuje się jak Jose Mourinho, ale nie jest Jose Mourinho. No, nie jest pan Jose Mourinho, panie Michale. Jest pan Michałem Probierzem. Jose Mourinho, żeby tak się móc zachowywać, na przykład przysypiać na konferencji prasowej, jak turecki dziennikarz zadaje za długo pytanie, no musiał być najpierw zostać Jose Mourinho, parę trofeów podnieść, parę poważnych klubów poprowadzić, w poważnej piłce zaistnieć, być charyzmatycznym przywódcą dla paru poważnych piłkarzy. Pan nim nie był i nigdy prawdopodobnie nie będzie. Więc ta reprezentacja nie ma w tej chwili żadnego pomysłu, żadnej drogi. A selekcjoner reprezentacji Polski to jest dla mnie ktoś, kto nie tylko dobiera strategię na mecz, nie tylko personalnie zarządza piłkarzami, ale też no, gdzieś to reprezentowanie nas wszystkich jako kibiców w Europie czy na świecie to jest coś znacznie więcej. To jest człowiek, który potrafi odpowiadać konkretnie na pytania, nie patrzeć na zegarek, jak ktoś zadaje pytanie i potem powiedzieć, że może pisał SMS-a. Tak, naprawdę pisałeś SMS-a? To świetnie, chłopie. No naprawdę świetnie, że pisałeś SMS-a w trakcie konferencji prasowej. Śmialiśmy się czasami z Paulo Sousy, który wniósł taki powiew świeżości i dziwnych zachowań, których Polacy może nie do końca akceptują, albo przynajmniej patrzą trochę tak dziwnie.
Kiedy mówił do dziennikarzy thank you for your question, kiedy był taki ożywiony w rozmowie na tematy taktyczne. I oczywiście ja nie jestem fanem tego, w jaki sposób on się pożegnał z reprezentacją, ale on bardzo szybko zobaczył, że tutaj na tym polu nie da się zasiać ziaren, które wyrosną i gdyby choćby taki był powód jego ucieczki, nie oczywiście oferta, którą dostał, to też bym go w pełni zrozumiał, bo jest to trudny grunt do tworzenia czegoś, do budowania, a poza tym selekcjoner nie do końca buduje. Trener Probierz powiedział, że był czas testów w Lidze Narodów, teraz będą kwalifikacje, zobaczymy tę drużynę. A cóż on mógł takiego zrobić tak naprawdę? Co on mógł zmienić w ciągu tych paru miesięcy, kiedy widzi piłkarzy efektywnego czasu łącznie może kilkanaście godzin? To jest właśnie zarządzanie zespołem, to jest charyzma, to jest opracowanie kilku schematów. Widzicie jakieś schematy w grze reprezentacji Polski? Ja nie widzę żadnych schematów. Każdy selekcjoner, który był w przeszłości, prawie każdy selekcjoner był jakiś. Ja tych selekcjonerów kilku przeżyłem. Antoni Piechniczek był trenerem owianym sławą medalu w 1982 roku, i więc jakby piłkarze też, przynajmniej część z nich wpatrzonych była w niego jak w obrazek. Janusz Wójcik był szalony i wygłaszał jakieś absurdalne przemówienia przed meczami. Adam Nawałka miał rodzaj cichej charyzmy, był cichym przywódcą, nie udzielał wywiadów, nie popisywał się, ale jego drużyna miała określony styl, wiedzieliśmy, czego się po niej spodziewać. Myślę, że nie miałaby problemów na Narodowym z Litwą. Na pewno. O nie, nie miałaby problemów. Paweł Janas miał dobrego asystenta Macieja Skorżę i się nie wpier, ale też miał dużo farta, miał dużo szczęścia. I tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych trenerów był jakiś. Mam wrażenie, znaczy ja nie wiem, jaki jest Michał Probierz. Mnie nie interesuje, w co ubrany jest trener, czy kolor krawata pasuje mu do koszuli, do marynarki, jakie ma kamizelki, jakie ma garnitury. Kompletnie mnie to nie obchodzi. Dla mnie selekcjoner może wystąpić w t-shircie i w spodniach od dresu, jeśli jest wystarczająco ciepło. W Polsce może jeszcze niekoniecznie. No w dresie na przykład reprezentacji Polski. Kazimierz Górski był w dresie. Antoni Piechniczek był w dresie. W dresach sięgali selekcjonerzy reprezentacji Polski po medale Mistrzostw Świata. Ale to jest po prostu masakra. Słuchajcie, nie da się na to patrzeć. Kotlet z psa pomielony razem z budą, jak mawiano w słynnym filmie Władysława Pasikowskiego Psy. Ciężkie jest to do strawienia, ciężkie jest to do oglądania. W Polsce powstają jakieś po prostu dziesiątki programów na temat reprezentacji Polski. Ten vlog jest tego dowodem, ale to świadczy o tym, jak kibicom i nam, dziennikarzom, też zależy na reprezentacji Polski, na tym, żeby ona fajnie grała, żebyśmy mogli się nią pochwalić.
żeby miała swój styl, żeby uwypuklała najlepsze cechy piłkarzy z tego, co oni robią w futbolu klubowym. A tutaj mam wrażenie, że jest zupełnie odwrotnie. Lewy bije się z Kylianem Mbappé w La Liga o koronę Króla Strzelców. Wiadomo, że tutaj nie ma takich warunków stworzonych, no gra w zupełnie innym otoczeniu. Przyjeżdża tutaj i wygląda jak facet, który po prostu jest tu za karę, a to nie jest jego wina. Po prostu takie są wokół niego stworzone warunki. To nie jest w ogóle, ta reprezentacja nie gra na niego, no bo jak go widzisz 20 metrów przed własną bramką, kiedy broni, próbuje wyprowadzić atak pozycyjny czy kontratak, no to to nie jest Robert Lewandowski z Barcelony, tak? Kuba Moder, który ostatnio zbierał bardzo pochlebne recenzje, Robin van Persie go chwali, jego trener w Feyenoordzie. Ta zmiana otoczenia z Anglii na Holandię bardzo mu pomogła. Też jego najlepsze cechy nie zostały okazane w tym meczu. I taki paradoks, że tak krytykowany przez wszystkich Jan Bednarek staje się jedną z najstabilniejszych postaci, no ale też ta reprezentacja Litwy nie zmusiła naszej defensywy może do jakiegoś wielkiego wysiłku. Przecież oni, gdyby mieli z przodu dwóch rozsądnych gości z chłodną głową, to by to się skończyło bardzo źle dla nas. Były tam takie momenty, kiedy dwóch, trzech właśnie piłkarzy Litwy wychodziło z własnej połowy, no ale i tak szybkość w skali od 1 do 10 to mieli 2. Wyglądało to, jakby w slow motion się poruszali i widać było, że nie są w stanie nic zrobić, a i tak mogli nam strzelić gola, bo jedna przypadkowa sytuacja sprawiła, że Skorupski miał problemy. Zatem, szczerze mówiąc, powiem Wam, jaki będzie teraz scenariusz. Kolejne eliminacje nie mają żadnego sensu, tracimy czas, nic nowego ten selekcjoner nie wymyśli, bo to już pokazał, bo można powiedzieć, dobra, nie oceniajmy trenera po dwóch meczach, oceńmy go po roku, oceńmy go po 10 meczach, no to już możemy ocenić, nic z tego po prostu nie będzie. I to nie jest jakiś defetyzm, to nie jest jakiś fatalizm z mojej strony, to nie jest pesymizm, bo ja wbrew pozorom jestem optymistą życiowym i zawsze uważam, że trzeba poszukać jakichś takich rozwiązań, które będą na koniec optymistyczne, ale tutaj szczerze nie widzę tego. Nie widzę tego kompletnie i będziemy takich wieczorów, jak ten przeciwko Litwie na Stadionie Narodowym, przeżywać dużo więcej. No ale nic się nie stanie. Jak w tej piosence. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Wróciliśmy do jakichś wieków ciemnych, których myślałem, że już nie dożyjemy. Mnie się po prostu wszystko to, co dzieje się wokół tej reprezentacji, nie podoba. Nie podoba mi się Polski Związek Piłki Nożnej, nie podoba mi się zarządzanie tą reprezentacją. I myślę, że to też w jakiś sposób spływa na piłkarzy, bo dużo powiedziałem dzisiaj o trenerze Probierzu, ale dla mnie to jest totalnym skandalem, że przyjeżdżają piłkarze z klubów, gdzie zawodowo grają w piłkę, zarabiają za to grubą kasę i nie potrafią przyjąć piłki albo wymienić trzech podań.
To chyba selekcjoner też nie powinien ich tego uczyć. Dobre drużyny to takie drużyny, które nawet jak mają słabego selekcjonera, to piłkarze się skrzykną w pokoju i mówią: słuchajcie panowie, gramy tak, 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 ty tu, ty tu, dobra, niech on tam sobie gada, jedziemy, to jest tylko Litwa, wychodzimy na nich, w 20 minut załatwiamy sprawę i się rozchodzimy. Wracamy, kończymy mecz i wracamy do hotelu, ale nasi piłkarze nie potrafią tego zrobić, nie są żadnym monolitem, każdy gra swój mecz, co gorsza, każdy gra swój słaby mecz i nie ma w tej reprezentacji żadnego postępu. Taka to oto garść pozytywnych informacji na początek tego weekendu. Sobota, w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, jest godzina 11, także cały weekend przed nami, żeby się nastroić duchowo na konfrontację, no i jeszcze prawie cały poniedziałek, nastroić duchowo na konfrontację z Maltą. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie w ogóle, żebym czasami nagrywał tego typu vlogi. Sam nie wiem. Dzisiaj po prostu miałem taką potrzebę powiedzenia o tym. Tak mi się lekko ulało, przyjechałem do domu, nie mogłem zasnąć do drugiej, bo to zawsze po programie te światła świecą po oczach w studiu. Gdzieś jakaś jest adrenalinka związana z programem, więc po drugiej poszedłem spać, ale pomyślałem sobie, że to jest naprawdę obraz nędzy i rozpaczy. Z czym do ludzi, kochani, z czym do ludzi? No, więc liczymy na 3 punkty z Maltą, a ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Możecie zostawić kciuka w górę, no i oczywiście subskrybować kanał Kick Off. Będą wpadać oczywiście filmy o lidze angielskiej, no bo to ona jest korem, jest meritum tego kanału, o to się nie musicie martwić. A tak w przerwie reprezentacyjnej chciałem powiedzieć, że miła odskocznia, ale chyba to nie było miłe, co powiedziałem, więc przepraszam wszystkich, którym popsułem humor, choć nie mniej pewnie niż reprezentacja Polski. Strzała, cześć!